Dziś pokażę Wam mój sprawdzony przepis na delikatne, elastyczne i zawsze udane naleśniki, idealne na słodko i na słono. Dokładną listę składników i ich ilość znajdziesz jak zawsze w opisie pod filmem. A jeśli lubisz proste i szybkie przepisy, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia, żeby nie ominęły Cię kolejne przepisy. Zaczynamy. Do miski wsypujemy przesianą mąkę oraz szczyptę soli. Wlewamy wodę, mleko oraz olej. Wszystko mieszamy lub miksujemy. Na końcu dodajemy jajka i jeszcze raz dokładnie mieszamy, aż otrzymamy gładkie, jednolite ciasto naleśnikowe. Tak przygotowane ciasto odstawiamy na piętnaście dwadzieścia minut. Po tym czasie na rozgrzanej patelni na małym ogniu bez dodatku tłuszczu smażymy naleśniki z obu stron. I gotowe. Delikatne, elastyczne, idealne do każdego nadzienia. Smacznego!